Wie pan co? To ja sobie to nagram. Czyli ja nazywam się pan Mariusz Cysewski, jestem w Sądzie Rejonowym w Tarnowskich Górach. Pan reprezentuje ochronę i pan mówi, że nie można wejść na salę z czym?
Sędzia wydał zakaz jakichkolwiek urządzeń nagrywających. Ma do tego prawo. Ja jestem.
Rozumiem, a jak nazywa się pan sędzia? Kojarzy pan może?
Proszę?
Kojarzy pan jego?
Tam jest nazwisko.
Dobrze, przejdziemy. Czyli pan sędzia Tomasz Kita, tak? Kazał pan. Znaczy, wie pan co? Ja po prostu odmówię podporządkowania się temu, no bo nie ma żadnej podstawy prawnej.
Ale pan nie wejdzie, jak ja takie polecenie dostałem.
To ja w takim razie nie wejdę, no i mam dowód, że byłem tutaj, ponieważ nagrałem samego siebie na kamerę. No i <laughs> będę musiał wrócić do domu.
Niech pan chwilę zaczeka, ja wejdę i zabiorę.
Nie ma podstawy prawnej po prostu.
Jak pan się nie stawia, to pan zostanie wyprowadzony przez policję.
No ja się stawiłem, jest godzina 13:30.
No tak, ale ma pan zakaz.
Która jest godzina? Proszę państwa, która jest godzina? Można zapytać, która jest godzina?
Zostawia pan ten sprzęt?
Ja sfilmuję, nie zostawię.
No to jak pan nie zostawia, to moja rola się kończy i wchodzi pan może.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Chce pan mnie nagrywać, to może pan nagrywać, albo jeszcze proszę zgasić ten aparat.
Na jakiej podstawie prawnej? <laughs> Nie ma takiego.
Polecenie, proszę pana, ja dostaję polecenie od pana sędziego, mam je wykonać.
Nie ma takiego przepisu. Czyli dostał pan bezprawne polecenie. Ja to oczywiście zgłoszę w prokuraturze jako przestępstwo pana Tomasza Kity.
Ja mam.
Ja rozumiem tutaj, że pan wykonuje te swoje zarządzenia. Tym niemniej, żeby pan wiedział, że to jest działanie bezprawne. Ja to zgłoszę w prokuraturze, ja nie mam innej opcji.
Chodzi pan bez tego sprzętu, czy nie?
Sprawa nie została wywołana, no jeżeli nie zostanie wywołana, to trudno.
Dobrze, no to czekam. Ja czekam. Będzie wywołana na pewno.
Z tym, że pan wie, że próba utrudnienia mi wejścia na salę sądową po wywołaniu sprawy to jest właściwie jeszcze poważniejsze przestępstwo.
Ale pan sobie wejdzie, tylko bez sprzętu. Pan może wejść, żaden problem. Sędzia żadnego.
Może bez butów jeszcze, <laughs> a może bez majtek, wie pan.
Nie.
Także tak możemy się bawić. Ja w każdym razie mam dowody, bo nagrywam to, co się tu dzieje. Tutaj jeszcze, prawda, żeby mnie też utrwalono. Sprawa będzie wywołana, to ja sobie pójdę do domu. Jeżeli pan mnie nie wpuści, oczywiście, to może pan wpuścić.
Do sprawy z wniosku Skarbu Państwa, Prokuratoria Generalna Skarbu Państwa z udziałem Mariusza Cysewskiego o wyjawienie majątku.
Dzień dobry panu.
Dobry.
Dzień dobry panu.
Tutaj, tak?
Proszę pana, mam taką prośbę. Proszę cały sprzęt elektroniczny, który jest w pana dyspozycji, zdeponować u ochrony.
Ja rozumiem, panie sędzio.
Czyli, proszę pana, bardzo pana proszę, kamera, statyw, telefony komórkowe i ewentualnie jakieś inne urządzenia nagrywające. Proszę zdeponować u pana z ochrony, dobrze?
Ja dziękuję za to pouczenie, wysoki sądzie.
Proszę wyłączyć kamerę.
Niniejszym zgłaszam wniosek o wyłączenie pana sędziego, jak również wszystkich innych sędziów Sądu Rejonowego w Tarnowskich Górach z tej sprawy.
Bardzo proszę. Dobrze, proszę pana.
W moim przekonaniu no pana sędziego zarządzenie o odmowie dopuszczenia kamer na jawną rozprawę jest przestępstwem i to wnoszę o odroczenie rozprawy, może tak, wnoszę o odroczenie rozprawy na okres 7 dni.
Dobrze. Rozumiem, proszę pana.
W okresie tych 7 dni ja złożę pisemne uzasadnienie wniosku o wyłączenie pana sędziego, gdyż
Dobrze, proszę pana. Bardzo pana proszę o wyłączenie kamery. Ma pan kamerę włączoną, prawda?
mam włączoną, by mieć dowód złożenia takiego wniosku.
Proszę wyłączyć, ale proszę wyłączyć kamerę. Bardzo pana.
Panie sędzio, ja złożyłem wniosek o pana wyłączenie.
Bardzo dobrze, proszę pana, ale proszę pana, oczywiście, proszę pana.
Czy to jest koniec niniejszej rozprawy?
Czy mógłby pan dowód osobisty mi swój pokazać, bo ja naprawdę nie wiem, jak się pan nazywa.
O, tak, oczywiście.
Proszę zabrać kamerę.
Ale proszę nie kraść mojej kamery.
Ja nie kradnę.
Pan kradnie kamerę, proszę.
Proszę nie kraść mojej kamery. Pan ją zniszczył, proszę pana, w tej chwili.
Co zrobiłem? Proszę pana.
No przecież pan zniszczył, leży to na ziemi.
Poprosiłbym pana o dowód osobisty.
Proszę pana, czyli panie sędzio, no, na pana oczach wykonano przestępstwo.
Ale proszę pana, dowód, ja poproszę pana o dowód osobisty. Ja nie wiem, ja pana nie znam, proszę pana.
Proszę zwrócić mi moją kamerę.
Nigdy pana nie widziałem.
Proszę bardzo.
Dziękuję
Bardzo
To proszę wyłączyć.
bardzo. Tylko proszę, jeszcze pana sfilmuję, bo gdyby były jakieś wątpliwości, kto uszkodził kamerę.
To szkodzi.
Bardzo pana dziękuję.
Proszę bardzo, to jest mój wniosek.
Proszę sobie usiąść tutaj. Niech pan sobie usiądzie.
Panie sędzio, ja przypominam, że złożyłem wniosek o wyłączenie pana.
Dobrze, proszę pana, ale bardzo bym pana prosił, żeby pan zechciał usiąść. Musimy wpisać, kim pan jest do protokołu.
Dziękuję bardzo.
Ja bym bardzo prosił, żeby pan wyłączył tę kamerę. Proszę pana, proszę zabrać kamerę panu. Bardzo pana proszę, proszę zabrać kamerę, ale na sali rozpraw.
No ale ja złożyłem wniosek o wyłączenie pana, proszę pana, i ja wychodzę w tej chwili, bo dość mam tego owijania w bawełnę.
Proszę wyjść. Dobrze. Proszę pana,
Pan jest przestępcą, pan podejmuje czynności po złożeniu wniosku o pana wyłączenie.
proszę pana, proszę pana.
Poważne czynności procesowe. Proszę zwrócić mi dowód i do widzenia panu.
Dobrze, spiszemy pana z dowodu osobistego i dowód panu oddamy. Ja proszę pana, ja wiem, kim pan jest.
Proszę bardzo, proszę bardzo o zwrot dowodu.
Legitymujący się dowodem osobistym, seria i numer AIL 65 32 38, wydanym przez prezydenta miasta Piekary Śląskie, PESEL 65 02 09 04 572. W tym miejscu dłużnik Mariusz Cysewski składa wniosek o wyłączenie sędziego.
Może, prawda, ten uszkodzony fragment.
Wyłączenie sędziego od rozpoznania sprawy.
Ja myślę, panie sędzio, że niepotrzebne jest zwiększanie temperatury tych sporów.
Bardzo proszę, dowodzik osobisty panu zwraca.
One są już i tak na tyle zażarte.
Ale proszę pana, w dniu dzisiejszym sąd wezwał pana po to, aby odebrać od pana wyjawienie majątku. Chciał sąd uzyskać informację od pana, jakim pan majątkiem dysponuje, ponieważ taki wniosek, proszę pana, do sądu wpłynął. Ma pan prawo złożyć wniosek o wyłączenie sędziego.
Tak, Wysoki Sądzie. Ja go złożyłem z tym uzasadnieniem.
Dobrze, proszę pana. Sąd postanowił wobec złożenia wniosku rozprawę odroczyć z terminem z urzędu. Dziękuję panu uprzejmie za stawiennictwo. Sąd oddał panu dowód osobisty. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, panie sędzio. Przepraszam, jeżeli tutaj z mojej strony doszło do...
Do widzenia. Do widzenia panu.
Do widzenia. Do widzenia.